Cześć! Dzisiaj dowiecie się, jak montować wymagające płytki wielkoformatowe. Najpierw jednak porozmawiajmy o wydajności kleju ULTRALITE S jeden Flex Zero, którego użyjemy. Porównamy go do kleju tradycyjnego. Zastanawialiście się, na ile wystarczy pół kilograma kleju? Już sprawdzamy. Różnica jest widoczna gołym okiem. Ale jak to wygląda w praktyce? Spójrzcie sami. ULTRALITE S jeden Flex Zero stosuje się naprawdę komfortowo. Dzięki technologii Low Dust obniżyliśmy pylenie do minimum. To zdecydowanie bezpieczniejsze dla wykonawcy. Nie robimy Was w balona. Przejdźmy teraz do aplikacji. Czy widzieliście kiedyś klej o konsystencji masełka? Praca z ULTRALITE S jeden Flex Zero to jak bułka. No właśnie, z masłem. Z klejem ULTRALITE S jeden Flex Zero z łatwością zamontujecie wymagające płytki wielkoformatowe. Zobaczcie, jakie to proste. Mówiłem? Bułka z masłem. To do następnego.